Jeżeli patrzymy na Polskę, to niemal cały teren naszego państwa nadaje się do zamieszkania i ludzie są rozłożeni po Polsce mniej więcej po równo. Takim bardzo ciekawym przykładem odwrotnym do sytuacji Polski są Chiny, gdzie, jak widzimy, większość obywateli mieszka skupiona raczej w jednym miejscu. Ogólnie na świecie mamy wiele przykładów różnych państw, które, powiedzmy, są duże, jeśli chodzi o terytorium, ale na większości tego terytorium nikt nie mieszka, a ludzie są skupieni w mniejszych obszarach. Przykładowo, taki Bangladesz jest ponad dwukrotnie mniejszy od Polski, jeśli chodzi o powierzchnię, ale mieszka tam ponad cztery razy więcej ludzi. A takie skupiska ludzi, ważne ośrodki gospodarcze czy po prostu no miasta, fantastycznie pokazują mapy nocne, czyli po prostu zdjęcia satelitarne wykonane nocą, bo wtedy właśnie widać, gdzie jaki obszar jest oświetlony. Jeśli chodzi o Polskę, to tutaj oczywiście króluje ogólnie cały Śląsk, cały ten obszar gospodarczy Śląska, no bo on jest taki pod tym względem najbardziej potężny w Polsce. No i obok niego jest oczywiście Warszawa i inne duże polskie miasta, jak widać.